Tak się przedstawia, to tak się przedstawia, to tak się.
Witam na moim kanale YouTube o nazwie ArtB. Mimo alertów pogodowych zapowiadających ulewne deszcze, siedzę w aucie i jadę teraz na Pogorię trzy, na Molo. Jest tam impreza pod tytułem Szanty. Bardzo lubię szanty. Jest zespół Gosta Mire z Katowic o dziewiętnastej, czyli za czterdzieści minut. No i grają irlandzkie szanty. Zobaczymy, co to będzie. Pamiętacie, jak jeździłem Lincolnem po Dąbrowie? Jest filmik? No to pojadę teraz po kolegę Konrada. Zabiorę go ze sobą.
Haul away, well, haul away, Joe. That if I did not kiss the girls, my lips they would grow moldy to me. Way haul away, well, haul away, Joe. Way haul away, we're bound for better weather to me. Way haul away, well, haul away, Joe. Well, first I met an Irish girl, she damn near drove me crazy to me. Way haul away, well, haul away, Joe. And then I met a Yankee girl, but she was cracking lazy to me. Way haul away, well, haul away, Joe. Way haul away, we're bound for better weather to me. Way haul away, well, haul away, Joe. King Louis was the king of France before the revolution. Way haul away, well, haul away, Joe. But then he got his head cut off, it spoiled his constitution.
Relacje.
Way haul away, well, haul away, Joe.
Relacje zrobię, no.
Way haul away, we're bound for better weather, tell me. Way haul away, well, haul away, Joe. Saint Patrick was a gentleman, he came from decent people, tell me. Way haul away, well, haul away, Joe. He built a church in Dublin town, and on it put a steeple, tell me. Way haul away, well, haul away, Joe. Way haul away, we're bound for better weather, tell me. Way haul away, well, haul away, Joe. Way haul away, The good ship now is rolling heavy, way haul away, we'll haul away.
Jurów to gdzie on był wcześniej, bo ja kojarzę nazwisko.
U nas na hali. Dzień dobry. Dziękuję panie Mirku.
This is an old whaling ballad all the way from Hawaii, uh, which is not doing very well right now. The island of Maui, there's big forest fires.
O, witam. Dobrze wszystko.
There's big forest fires in the north of Canada, and we're very grateful to be here with everyone here, singing together, enjoying each other's company.
Dzień dobry pani senator. Kłaniamy się. A co to? Dzień dobry panie Robercie.
We give thanks for that.
Proszę. Proszę, na wybory mam iść. Dzień dobry panie Robercie.
Island of life full of toil and strife, we whaler men undergo.
A, a to P S L czy
And we won't give a damn when the gale is done, how hard the wind did blow. We're homeward bound from the Arctic ground on a good ship taut and free. And we won't give a damn when we drink our rum with the girls of old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui.
Panie Robercie, wczoraj nagrywałem pierwszy trening, pierwszy trening koszykarzy z całym składem.
Once more we sail with the northerly gale through the ice and wind and rain. Them tropical lands, them northerly girls, we soon shall see again. Six hellish months we passed away on the cold Kamchatka Sea. But now we're bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui.
Gdzie ten mój kolega? Bo z kolegą szedłem.
We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Once more we sail with the northerly gale to warm our island home.
Staniemy przy, przy tym, przy jedzonku.
Our ladies hang, our they call me hanging Johnny.
Te zdjęć, ja zostanę, poczekam.
Oh,
Dobra.
boys, away, I never hang nobody. So hang, boys, hang.
Tam już jest teraz tak, że jak się, wiesz, Would you like to sing a bit more with us? Can we teach you some more? Okay, good. This is one of my favorite shanties. The story of this shanty is a tale as old as time. It's about a sailor who comes ashore. He meets a beautiful young woman. She spends all of his money. He needs to go back to sea, and then she falls in love with a soldier. True story. And it has a great, easy chorus. It's very repetitive. I'm gonna sing a part that goes like this. Juliana, Juliana, where do you go? And you're gonna sing, aha,
Aha, me London Julie.
So, aha, aha. Me, London, the city, London, and Julie, the name of a girl. Aha, me, London, Julie. So let's try that all together. It's really hard for us to hear you up here, so you're gonna have to be very loud. Let's try. Here we go. Juliana, Juliana, where do you go?
Aha, me London Julie.
Kolego, przepraszam, potrzymaj na chwilę kamerkę na publiczność, dobra?
You know, I can hear them very well. I can't hear you, so loud.
Ja zaraz przyjadę.
One more time. Juliana, Juliana, where do you go?
Aha. Come on.
Uprzejmie dziękuję.
You know, we've got a lot of time. We can keep doing this. Last time, okay? Your last chance. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, Good enough. Yeah. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, me London, Julie. Well, I took her for a loving walk.
Aha, me London Julie.
And we had such a lovely talk.
Aha, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, me London Julie.
Well, I took her to my favorite park.
Aha, me London Julie.
And we stayed there till after dark.
Aha, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, me London Julie.
Well, she promised she'd be true to me.
Aha, me London Julie.
So she spent my money fast and free.
Aha, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Aha, me London Julie.
Juliana, Juliana, where do you go? Ah, me London Julie. But as soon as I put out to sea, ah, me London Julie. Well, the soldier puts her on his knee. Ah, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Ah, me London Juliana, Juliana, where do you go?
Julie.
Ah, my London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Ah, me London Julie. Juliana, Juliana, where do you go? Ah, me London Julie.
Finish.
Bardzo dziękujemy. Nazywamy się Gosta Mire, jesteśmy właściwie z Katowic, czyli ze Śląska, czyli od nas. No trudno się śpiewa w pojedynkę po takim kwartecie wokalnym jak Pressgang Mutiny. Natomiast, hmm, no cóż, no, wspomogę się trochę skrzypcami. Agnieszka Kalisz na skrzypcach i akordeonem guzikowym Michał Kubarski. Usłyszeliśmy z, od kolegów z Kanady pieśni prasy, czyli to, co się robi przy linach, gdzie ręce są zajęte i, i trzeba się szybko uwijać lub e, równo uwijać. Natomiast potem e, ci marynarze schodzą do e, tawerny, schodzą do, e, do kambuza, schodzą gdziekolwiek indziej i grają pieśni morza. No i my się generalnie tym zajmujemy i melodiami, i pieśniami morza.
Tylko gdzie jest moja kamerka?
Gdy dopłynę do krańca świata, horyzontu dotknę bram. Przejdę przez nie, a tam koniec lata. Na zielonej trawie czas rozłożyć kram. Gdy dopłynę do krańca świata, horyzontu dotknę bram. Przejdę przez nie, a tam koniec lata. Na zielonej trawie czas rozłożyć kram.
Dobra.
Gdy dopłynę do krańca świata, horyzontu dotknę bram. Przejdę przez nie, a tam koniec lata. Na zielonej trawie czas rozłożyć kram. Gdy dopłynę do krańca świata, horyzontu dotknę bram. Przejdę przez nie, a tam koniec lata. Na zielonej trawie czas rozłożyć kram. Dziękujemy ślicznie. Słuchajcie, myślę, że doczekaliśmy tego najpiękniejszego momentu dzisiejszego wieczoru, bo już prawie groziła nam wielka burza, ale chyba jednak przeszła bokiem na szczęście, więc po dwóch doskonałych koncertach my możemy kontynuować zabawę. Publiczność już jest rozgrzana, przygotowana, także dziękujemy poprzednikom. A teraz zapraszamy Was na piosenkę pod tytułem Bezimienny Wędrowiec. Jestem tylko biednym, bezimiennym wędrowcem, poruszającym się między niedolami. Wyruszam znów w drogę, By spotkać się z ojcem, wciąż ponaglany wspomnieniami. A matka ma wciąż czeka na ganku, pewnie minęło dwadzieścia lat. I znów poda kawę po wczesnym poranku. Tato ciągle zły, odwraca wzrok. Idę przez Jordan, by się rozliczyć z moją rodziną i z mą przeszłością, by przyznać rację moim najbliższym i ich przeprosić, by znów z nimi być. A matka ma wciąż czeka na ganku, pewnie minęło dwadzieścia lat. I znów poda kawę po wczesnym poranku. Tato ciągle zły, odwraca wzrok. Ale się tu ciepło zrobiło, słuchajcie, pod tym daszkiem moim. No dobrze, zapraszamy Was teraz na wyspę Fuerteventura.